Dokładnie rok temu o tej samej porze odbyła się premiera musicalu Once. Dzisiaj gramy 101. spektakl i gościmy wyjątkowego gościa, czyli Glena Hansarda, który jest współautorem musicalu i zdobywcą Oscara. Zapraszam Was bardzo serdecznie na tę relację.
Myśmy dowiedzieli się dość znienacka, że autor tych utworów będzie na sali, a nasza sala jest naprawdę kameralną, dosłownie salą, więc było wiadomo, że będziemy śpiewali nieomal do niego z odległości kilku metrów.
Dzisiaj mamy dokładnie okrągłą rocznicę premiery. Mija rok od premiery musicalu Once. Mamy dzisiaj też tę przyjemność, ten zaszczyt, że jest z nami jeden z autorów musicalu Once, Glen Hansard.
To, że śpiewam i gram, to jest jedno, ale to, że śpiewam i gram piosenki kompozytora, który będzie na przedstawieniu i to będę grał jego życie, gdzie nie wiem tak naprawdę, jak on się zachowywał. Czuł te emocje, czuł, że ja potrafię też przekazać to, co jakby on miał wtedy do powiedzenia i powiedział jeszcze coś fajnego, że pierwszy raz miał okazję słyszeć trochę inny głos niż jego. No, jego jest taki mocny, twardy, jednak bardzo charakterystyczny, zadziorny, irlandzki, zawsze walczący, a mój jest mega liryczny, jednak jest trochę delikatniejszy.
I guess my concern is always, is the music real? Does it feel, is it believable? That's my concern. I'm not so worried about the acting, but just, is the characters, are they real? Do they feel like you believe them? That's all. And it absolutely worked. So I was very happy with it. And their version, the a cappella version of Gold, was the best I've heard. So amazing job. It must be something about the Polish singing that is really special, or the language. Bravo, everybody. Thank you. It was really very special. And I first of all, I apologize if it made you in any way uncomfortable, because I know when I'm playing concerts and someone comes who maybe I'm a little nervous about, I apologize about that. Your version of Gold at the end, the a cappella version, is the best version I've heard of any production. So well done. Yeah, you were amazing. Just.